Chciałam Wam pokazać efekt pierwszego raz w życiu robienia żurawinówki. Niestety nie mam możliwości zrobienia jej i tutaj jeszcze jest, robi się lemonkowo-lemonowa nalewka. Nie mam możliwości robienia jej na spirytusie, dlatego robię ją na angielskim rumie, białym rumie. Ponoć jest najczystszy. Zapytałam, co powinnam użyć do moich angielskich kolegów i koleżanki, co powinnam użyć do nalewki. Powiedzieli, że najczystszy jest biały rum. I powiem Wam, że pierwszy raz robiłam według przepisu mojej teściowej, byłej teściowej. Jest wyśmienita. Jak ja nie pijam alkoholu, rzadko, to akurat ta żurawinówka była zawsze u nas dzięki teściowej na święta, a na różne jakieś uroczystości. Zaplanowałam zrobić ją sobie dla kilkorga przyjaciół z pracy, żeby mogli spróbować naszej polskiej nalewki. I z całego serca chcę im przy tym złożyć życzenia, nie żadne Merry Christmas. Merry to Mary, czyli coś niedobrego. Chcę złożyć im po prostu i życzyć happy celebration, czyli szczęśliwego świętowania. Alkohol. Alkoholicy. Trudne tematy. Dzieci alkoholików. A nasze stare polskie przysłowie mówi, że wszystko jest dla ludzi, ale kluczem jest dawkowanie. Właśnie to dawkowanie jest gwarancją naszego zdrowia i tego, że to idzie na zdrowie, a nie na choroby i przedwczesne śmierci. Tak więc wszystko jest dla ludzi, ale dawkujmy wszystko mądrze, świadomie, aby szło nam na zdrowie. Ponadto tak wiele ludzi jeszcze wchodzi w ten obłędny trójkąt. Kat, ofiara, wybawiciel. A to jest teatr. Wchodzenie w tę rolę to jak teatr, ziemski teatr. Nie obrażajmy się na nikogo, kto w szczególności w tych czasach pokazuje nam jakieś swoje złe strony. Bądźmy świadomi, że oczyszczanie nie jest komfortowe. Tym ludziom też nie jest z tym dobrze. Ale aby się oczyścić, to jest jedyna droga. Jedyna droga, aby wyciągnąć z siebie wszystkie cienie, jakie były popakowane przez życie. Te zahamowania, Zrozummy to, bądźmy świadomi, że choć niekomfortowo na to jest patrzeć, a jeszcze być w tym, ale nie ma innej drogi oczyszczenia. W ten sposób ci ludzie się oczyszczają. Zmęczeni, wycieńczeni, zrzucają maski i pokazują swoje prawdziwe ja. Ale to jest tymczasowe, bo kiedy się oczyszczą, będą cudowni tacy jak my. I pamiętajmy, żeby siebie obdarowywać nawzajem. Bądźmy uważni blisko siebie, w szczególności blisko siebie, czy nie ma potrzebujących, czy ktoś nie potrzebuje chociażby dobrego słowa, dobrego gestu. Ten gest może zaważyć na jego całym życiu. Może uwolnić wszystko naraz. Może to wylecieć z płaczem. Także, kochani, obdarowujmy się małymi rzeczami, bo i będzie jak dawniej. Przestańmy się spieszyć, zacznijmy od nowa, od tych małych rzeczy. Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest. Pamiętajmy, że to w tych małych, dobrych słowach i rzeczach jest zapisany wzór na szczęście.
Nane. Nane.